Hej, witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zrobimy sobie taki dosyć krótki, mam wrażenie przynajmniej, haul zakupowy. Pokażę Wam, co kupiłam, jakie kosmetyki kupiłam. No i mam tutaj dwie rzeczy takie niekosmetyczne z Pepco. Mam jeszcze trochę światła, już słońce powoli chyli się ku zachodowi, ale już nie chciałam rozstawiać tych lamp, więc mam nadzieję, że będzie tutaj w miarę jasno. Zacznijmy, słuchajcie, może od tych rzeczy niekosmetycznych. Mam niedaleko siebie Pepco i czasami tam zachodzę, bo uważam, że w Pepco można czasami w fajnej cenie kupić całkiem fajne rzeczy. I słuchajcie, ostatnio jak tak sobie zajrzałam, żeby zobaczyć, co tam nowego, to znalazłam taki szaliczek. Jest to taki śliczny, delikatny róż w taką kratę. Taki to jest nie za gruby szalik, słuchajcie. I ta krata jest dość duża i on jest, słuchajcie, taki mięciusieńki i tak przyjemny. Jeszcze go nie nosiłam, ale no zobaczcie, strasznie mi się podoba. Mam nadzieję, że Wy go tutaj dobrze widzicie. Jeszcze go nawet nie zdjęłam z tego wieszaczka. Może zróbmy to. O, tak, słuchajcie, wygląda ta krata. On kosztował, słuchajcie, chyba z 15 zł, także że do mojego szarego płaszcza będzie po prostu śliczny. Jest naprawdę taki milusi. Super. No i kolejna rzecz, również w podobnym kolorze, to są kapcie, również z Pepco. Są prześliczne i są takie mięciutkie. Słuchajcie, one też kosztowały 15 zł, a wydaje mi się, że są tak porządnie, słuchajcie, zrobione. Ja już je nosiłam. Jedyny minus tutaj, taki mankament w ogóle kapci z Pepco, są te naklejki z rozmiarem, których nie da się zdjąć bez szwanku. <laughs> Czyli po prostu bez popsucia tego kapcia. Ja już to kiedyś przerabiałam, więc ja nie będę tych naklejek odrywała. Ale słuchajcie, zobaczcie, jakie one są śliczne, są tak miękkie i to futerko jest tak fajne. No i ten kolor jest prześliczny, są cieplutkie. Także sezon jesienno-zimowy mam ogarnięty. I słuchajcie, podeszwę mają fajną, bo ja często, ja mam mało dywanów w domu, dużo mam powierzchni właśnie gdzieś tam w płytkach, w gresie, ewentualnie właśnie w drewnie i jak chodzę w skarpetkach, to one w pewnym momencie się przecierają. Natomiast tutaj jest, słuchajcie, podeszwa, nie wiem, czy ona jest z takiego gumoplastiku, także ona się tak łatwo, mam wrażenie, nie zedrze. Są śliczne i kosztowały również 15 zł, więc żałuję, że nie wzięłam dwóch par. Przejdźmy teraz do zakupów z Rossmanna. Mój Rossmann nie ma zbyt bogatego asortymentu, ale zaskoczyło mnie parę nowości, które tam zastałam, będąc tym razem. W sumie dużo nowości się pojawiło i są to kosmetyki, od razu powiem, do pielęgnacji. Właściwie to były chyba moje dwie wycieczki do Rossmanna, bo za pierwszym razem kupiłam sobie taką mgiełkę na promocji i to jest Neutrogena Clear and Smooth Toning Mist, czyli taka mgiełka tonizująca. Kupiłam ją dlatego, że zawiera w składzie kurkumę. Kurkuma jest świetnym antyoksydantem, używana jest w Azji, w Indiach od wielu, wielu lat. Ja kiedyś Wam pokazywałam taką maseczkę z kurkumą, która jest, słuchajcie, ona cudownie działa na cerę. Cera jest po niej tak wygładzona. Już nie pamiętam, ona chyba była jeszcze z miodem i z jogurtem, nie pamiętam do końca, tylko minus jest taki, że po tej kurkumie zostaje taki żółty odcień na skórze. Być może ja jej za dużo używałam, ale no i ona tak brudzi, że potem ciężko w ogóle domyć umywalkę, ale ona świetnie działa na skórę, naprawdę ta skóra jest taka, jak od razu się wydaje, taka gładsza, jędrniejsza i taka jakby trochę zblurowana. Dlatego ja kupiłam tą mgiełkę właśnie ze względu na zawartość tej kurkumy. I ona ma odświeżać i łagodzić zestresowaną skórę i jest bez olejków i jest skierowana do skóry, która jest skłonna do wyprysków, właściwie czyli do mojej. W składzie mamy również glicerynę, która jest humektantem i nawilża. Mamy właśnie tutaj ekstrakt z kurkumy na czwartym miejscu i pantenol łagodzący skórę. Także skład jest w miarę krótki, zawiera też zapach, ale nie jest on jakiś uciążliwy. I no, lubię tą mgiełkę, szczególnie rano. Plus jest taki, że nie psika tak mocno na skórę, że całą skórę mamy od razu mokrą, tylko ładnie tak rosi. Także tak. Kolejny kosmetyk, jaki kupiłam, to skusiłam się na filtr z Miya, <laughs> dlatego że dostępny był po prostu stacjonarnie. I to jest jakby krem nawilżający SPF 50+ do twarzy, oczu i dekoltu.
Odpowiedni jest również do stosowania po zabiegach kosmetycznych z użyciem kwasów, laserów i innych z zakresu medycyny estetycznej. Czyli rozumiem tutaj, że ma skórę łagodzić i nie podrażniać. Niektóre filtry chemiczne mają tendencję do właśnie podrażniania skóry. Widzę, że tutaj coraz ciemniej się robi. I zawiera właśnie fotostabilne filtry mineralne i organiczne. Ten mineralny to jest dwutlenek tytanu. Wolałabym tlenek cynku, bo on jakby pokrywa pełne spektrum UVA1 i UVA2 i także UVB. Dwutlenek tytanu nie do końca. Roślinne polisacharydy, które nawilżają, wygładzają skórę, zmniejszają widoczność zmarszczek, zawiera ekstrakt z granatu, kwas hialuronowy, ekstrakt z alg, woski z jojoby, słonecznika i mimozy, olejki ryżowe z nasion słonecznika i witaminę E. Więc tak jak widać, on ma tutaj też takie walory właśnie pielęgnacyjne. Lekka formuła, nie klei się, nie bieli skóry, nadaje się pod makijaż. Ja, słuchajcie, używałam go już ze 2 albo 3 razy, tylko jeszcze nadmienię, że kosztował 59 zł, ale tu jest tylko 40 ml. 90,1% składników ma pochodzenia naturalnego. Ja go używałam, słuchajcie, zaledwie 2-3 razy. I jakie mam odczucia? No jest całkiem przyjemnym filtrem. Trochę bieli skórę, jednak na pewno bardziej niż ta emulsja z Basic Lab musi chwilę, no musi kilka minutek upłynąć i wtedy jakby ten bardziej się stapia ze skórą, już tak tego nie widać. Konsystencję ma taką dosyć lekką, przyjemną, ale jeszcze nie do końca jestem przekonana o tym zgrywaniu się z makijażem. Ja po prostu obserwuję, bo ta skóra trochę mi się łuszczy, więc być może to jest wina też mojej skóry. Na razie jest w porządku, ale jeśli chodzi o całą tą konsystencję i przyjemność nakładania i tak dalej, to jednak emulsja z Basic Lab tutaj wygrywa. A wygrywa zdecydowanie też, jeśli chodzi o ochronę przed UVA, a UVA odpowiedzialny jest za starzenie, tak jak wiecie. I tam, słuchajcie, to PPD, czyli ta ochrona UVA jest powyżej 50, już nie pamiętam, 52, nie chcę Wam kłamać, bo nie pamiętam, mówiłam w innym filmiku. Natomiast tutaj to jest 13 i trochę, więc to jest przepaść, jeśli chodzi o ochronę UVA. Ale oczywiście kupiłam ten krem z ciekawości, dlatego że był po prostu dostępny od ręki, a mi się kończy filtr. Zużyję go oczywiście latem. Nie wiem, czy bym go używała, słuchajcie, latem, ze względu na tą taką zdecydowanie niższą ochronę. Ale myślę, że latem prędzej bym tą emulsję kupiła, ale jak na razie jest w porządku, zobaczymy później. Kolejnym zakupem był też nowość w Rossmannie i jest to oczyszczający olejek zmieniający się w piankę z firmy Lirene do demakijażu twarzy i usuwa makijaż wodoodporny. Zawiera olejek z dzikiej róży, hydrolat z róży, 99% składników pochodzenia naturalnego.
Tak, czyli on ma równocześnie pielęgnować skórę, wzmacniać naturalną barierę skórną. No i używamy go poprzez rozprowadzenie na wilgotnej skórze. Ona ma formę, słuchajcie, takiego właśnie żelu i pod wpływem wody pianka to jest, słuchajcie, za dużo powiedziane. Jak dla mnie to ona się po prostu zmienia w taką emulsję. Także ma bardzo delikatny zapach i rzeczywiście to jest zapach różany. Rzeczywiście takich naturalnych płatków róż, chociaż ja no nie przepadam za różą, chyba że właśnie w takim naturalnym wydaniu, no to okej. Także ma dosyć ładny zapach. Powiem Wam szczerze, używałam go dopiero co prawda 2 razy, ale on bardzo dobrze rozpuszcza makijaż, bardzo dobrze rozpuszcza tusz. Także ja no nie chciałabym wydawać ostatecznej opinii, ale ja jestem bardzo zadowolona z tego kosmetyku. Także no bardzo. Kolejny kosmetyk to, mimo że używam teraz swojej ukochanej pianki z Lirene, z tej serii chyba Asensilium czy coś takiego, którą Wam pokazywałam. Ona jest bardzo delikatna, bardzo wydajna, no w ogóle mi nie podrażnia twarzy, jest cudowna. Ale zobaczyłam, że są takie nowości z Ziai, więc wzięłam od razu dwie, bo one kosztowały 11 zł, tylko nie pamiętam, czy to było w promocji, czy nie. I to są, słuchajcie, pianki oczyszczające. I ta biała to jest do skóry wrażliwej i zaczerwienionej. Ja już, wiecie, patrzę pod kątem tego, że używam tretinoiny. I zawiera alantoinę, mleczan sodu, kwas mlekowy, PCA, prowitamina B5. Powiem Wam, że ma bardzo ładny skład, nie zawiera SLS-ów, tylko delikatne substancje myjące. Właśnie ma pantenol, alantoinę, wszystkie właściwie te składowe, które Wam tutaj wymieniłam. Oprócz tego mocznik, który ja uwielbiam, mocznik świetnie nawilża skórę, zawiera też niacynamid, inozytol, jeszcze ekstrakt tutaj z jakichś roślin. Także ciekawa jestem, słuchajcie, ja jeszcze nie otwierałam tej pianki, nie używałam i nie mam zamiaru jej otwierać, póki swojej, tej drugiej nie, tej z Lirene nie zużyję. A druga pianka to jest pianka oczyszczająca do skóry suchej i podrażnionej z betainą, mleczanem sodu, kwasem mlekowym, PCA, witamina B3 i prowitamina B5. I powiem Wam potem, że ja sobie tak doczytałam, że w sumie ten skład jest praktycznie identyczny, tylko tutaj zamiast alantoiny jest betaina i właściwie skład się tylko tym różni. Mam nadzieję, że nie będą mi podrażniać twarzy, no liczę na to, cena bardzo przystępna, więc no zobaczymy. 150 ml tutaj jest pH naturalne. No i mam taki zapasik sobie po prostu zrobiłam. Kolejnymi kosmetykami, jakie sobie kupiłam, słuchajcie, jest taka firma, jakby myślałam, że to nowa firma się pojawiła w Rossmannie, to się nazywa On Skin, ale tu się okazało, że to jest firma Biotanique.
I tak patrząc, słuchajcie, na kosmetyki tej firmy, bo parę, no trochę, nawet sporo chyba ich tam weszło, to wydaje mi się, że to są kosmetyki takie trochę skierowane może bardziej do młodej skóry. Ale jestem, słuchajcie, coraz ciemniejsza. Dobra, trochę rozjaśniłam, mam nadzieję, że będzie lepiej. Są to kosmetyki, mam wrażenie, skierowane do trochę młodszej skóry, ale bardzo spodobały mi się składy. I tak, kupiłam sobie Daily Sorbet Moisturizer, czyli szkoda, że to w ogóle nie wyszło latem, kiedy moja skóra się bardziej przetłuszczała i ja właśnie szukałam czegoś takiego lekkiego. Jest to krem nawilżająco matujący, stworzony dla cery normalnej i mieszanej z zawartością 5% niacynamidu, czyli to jest taka w porządku, stężenie bardzo w porządku, jeśli chodzi o cerę podrażnioną, bo właśnie tutaj zaraz Wam pokażę te wyższe stężenia, kiedy używamy kwasów czy retinolu, one mogą podrażniać. Niacynamid w takich stężeniach może podrażniać skórę, zresztą na pewno moją podrażnia. Kwas hialuronowy i ceramidy, co mnie bardzo skusiło. Dogłębnie nawilża, naturalnie matuje skórę, zawiera probiotyki. I tak, i ja myślę, że on na tą chwilę, to jest taki właśnie krem żel sorbet i on troszeczkę jest dla mnie, to jest dla mnie troszeczkę za mało, jeśli chodzi o nawilżenie. Jest w takiej fajnej tubce. Tak to wygląda. Taki bardzo delikatnie różowy żel. Więc ja często go sobie łączę z tymi moimi kropelkami z Drunk Elephant, tymi brązującymi, które dodatkowo mają takie walory odżywcze. Ale on sam w sobie jest świetny, taki delikatny. I słuchajcie, ma bardzo ładny skład. Ja sobie tutaj oczywiście ten skład studiowałam i to właśnie przez ten skład sobie go kupiłam. <clears throat> Tak pokrótce Wam opowiem, że właśnie zawiera ten niacynamid, gliceryna, ceramid NP, ceramid AP, ceramid EOP, czyli aż 3 rodzaje ceramidów, kwas hialuronowy, właśnie ten probiotyk, o którym była mowa, fotosfingozyna, cholesterol. Także słuchajcie, bardzo, bardzo ładny skład. Najbardziej mnie skusiło oczywiście te ceramidy i tak jak mówię, fajnie się sprawdza pod makijaż. No jest taki przyjemny, delikatnie nawilża. Myślę, że super mógłby się sprawdzić przy takiej tłustej, ale lekko odwodnionej cerze. A drugi kosmetyk, słuchajcie, to jest Też On Skin Perfecting Serum. I to jest serum z 1% cynkiem, 15% niacynamid i probiotyk. I ono mnie skusiło, ponieważ swojego czasu bardzo zachwalałam serum z The Ordinary, ono mi bardzo służyło, szczególnie, nie wiem, to w zeszłe wakacje czy 2 lata temu, właśnie z tym cynkiem i z tym niacynamidem. Ono mi wygładzało skórę, naprawdę wygładzało mi pory i miałam dzięki niemu mniej wyprysków latem. I takie też nadzieje pokładam w tym serum. I tak Wam powiem pokrótce, multifunkcyjny preparat do pielęgnacji cery problematycznej, właśnie to jest serum przeciw niedoskonałościom, wspomaga regenerację skóry oraz zapobiega powstawaniu wyprysków. Skutecznie redukuje widoczność niedoskonałości, porów oraz sebum, wygładza skórę, ujednolica koloryt, poprawia wygląd cery. No i tutaj według zalecenia producenta nałożyć 1-2 krople serum na oczyszczoną i osuszoną skórę twarzy i przed zastosowaniem kremu. I nie stosować na uszkodzoną skórę. Dlatego właśnie Wam o tym mówię, że przy kwasach, jeśli mamy podrażnioną skórę, czy po retinolu, to lepiej uważać. Ok, słuchajcie, muszę kończyć, bo <clears throat> kończy mi się miejsce na kamerze. Chciałam właśnie też powiedzieć, że skład jest dosyć prosty. Właśnie jest tutaj gliceryna, ten cynk, ten probiotyk, dokładnie wszystko to jest napisane, ten niacynamid. Także skład jest bardzo prosty i mam nadzieję, że mi się sprawdzi to serum. Że mam wrażenie, że już tak rozjaśniłam, że ten <laughs> słabo widać już nawet <clears throat> w tym podglądzie. Ono jest takie trochę przezroczyste, mętne, takie żelowe. Ja tego serum jeszcze nie używałam. Takie delikatnie żelowe. Trochę żałuję, że po tym sorbecie, słuchajcie, nie zostaje chociaż taka delikatna warstewka nawilżenia. Mam wrażenie, że on tak się dosyć wchłania. Moja skóra go spija, nawet spiła go tutaj z ręki. Ale to serum się, słuchajcie, trochę tutaj tak marzy, jak tak nałożyłam. Zostawia taką delikatną, jakby nawilżającą warstewkę. Ale ja jeszcze nie stosowałam na twarz, tak jak Wam mówię. I ostatni kosmetyk, który Wam pokażę, to będzie maseczka również tej samej firmy. Maseczka też mnie zachwyciła składem. To jest maseczka w płachcie, nawilżająca. Zawiera ceramidy, 7% niacynamidu, kwas hialuronowy i probiotyk. I słuchajcie, skład jest też bardzo fajny. Niacynamid, betaina, gliceryna, kwas hialuronowy, ceramid AP, EOP i NP. Tym właśnie probiotyk. Co my tu jeszcze mamy? Pantenol, alantoina, cholesterol. No i dalej dodatki, więc słuchajcie, wysoko, a fotosfinkozyna jeszcze.
Tak, i dodatki, więc jakby skład bardzo dobry, wysoko w składzie rzeczy pielęgnujące. Ja już jedną taką maseczkę zużyłam, ona chyba kosztuje około 7-8 zł i ona tak ładnie, delikatnie nawilża, cera była taka no, przyjemnie nawilżona po niej. No i mam wrażenie, że te ceramidy właśnie tak pomagają tej mojej skórze jakby się uspokoić po tej tretinoinie. Także maseczka super, naprawdę fajny, fajny skład. I słuchajcie, to by było na tyle. Ja już muszę kończyć, bo już tutaj widzę ziarnistości w podglądzie. Podejrzewam, że na kamerze też to będzie widać, raczej w aparacie. Także to tyle z mojego haulu zakupowego. Dajcie znak, czy widziałyście już te kosmetyki, może używałyście, macie coś do powiedzenia na ich temat. Dziękuję Wam bardzo oczywiście za oglądanie. Jeśli Wam się filmik podobał, to jak zwykle poproszę o kciuka w górę i z góry dziękuję Wam za wsparcie. I oczywiście osoby nowo oglądające zachęcam do subskrypcji. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną dłużej. I to tyle. Do zobaczenia. Buźka.